Witajcie! Dzisiaj jest pierwszy, tak jakby pierwszy odcinek mojego kanału. Chwilę, bo nie widzicie. Jak to się sobie pokazuje? Ach, mojego kanału MK i gry. No. I jakby jest pierwszy odcinek, bo stare odcinki wykasowałam. Więc dzisiaj sobie gramy w Bed Warsy i miło was tutaj gościć, więc pewnie niektórzy znają tą grę, chociaż sama nie wiem. No i wiedzą, wytłumaczę, o co tu chodzi. <clears throat> Więc tak. W Bed Warsach chodzi o to, że trzeba zrobić takie coś, żeby inni, na przykład yellow, green, blue, jeśli się zależy, kim się jest, na przykład jeśli się jest red, to nie może oni nam zabić łóżka, bo jak zabije się nasze łóżko, to już koniec. Więc trzeba je zabudowywać. I dzisiaj gram i za dużo gram. No i zawsze się zbieram 7 na początku 7 złota na mieczyk złoty. I zebrałam, więc chodzę do item shop, nie wiem, nie znam za bardzo angielskiego. I tam kupuję złoty mieczyk. A, wejdę też w bloki i kupię może, nie wiem sama co. Kupię trochę tego i trochę tamtego najpierw. I jeszcze troszeczkę tego tam, bo też nie mam co kupić. No i skakuję. No i za chwilę będziemy nam zabudowywali łóżko, bo jeszcze będzie po naszym łóżku. Więc trzeba będzie się dobrze przygotować i te. Więc wezmę sobie, na razie starczy mi tylko na spodnie złote. No i ponieważ jest tutaj tak dużo, w sensie tych ludzi, czy coś, to trochę będzie mi tego mało, ale jakoś przetrwamy, mam nadzieję. Więc wiecie, żeby wam nie zanudzać, to za chwilę do was przyjdę. Dobra, więc <clears throat> już jestem i kupiłam złotą zbroję i parę, mam 12 tych, no, mam 12 tego, o tego, co się świeci teraz na złoto. Mam zbroję, mieczyk, I dokładnie dużo rzeczy. I teraz trochę tutaj tego zabudujemy. I mam nadzieję, że nie spadnę, bo ja niezbyt umiem budować ścieżki, ale tam są zbudowane. Pójdziemy po diaksy albo emeraldy. Zobaczymy. Dobra, więc biorę miecz i idę po emerald. Potem może kupimy łuk, żeby nie było, że no wiecie. Tak z daleka fajnie strzelać, tylko nie umiem strzelać łukiem, bo wiecie, tak mało gram w Bed Wars. Widzę żółtych, są ich napisy. Ja niezbyt umiem walczyć. Więc jakoś to zabuduję bardziej tym. Więc biorę to, steguję. A, tutaj mamy ten, no dobra. Tak. Bo mamy ten, jak on się nazywa? Ten, no ten. Proszę. Obsydian, o. Bo zapomniałam przez chwilę, jak się nazywa, bo ja mam całą pamięć, więc wiecie. Aaaa, bombę. No dobra, więc tak, zbieramy. No i coś kupujemy, a ja już poszłam. Robię też takie zapasy, kupię sobie jeszcze ten taki mieczol i sadzę go do skrzynki, jakbym przegrała. Bo ja jestem trochę słaba. Trochę ze srebra wsadzę. No tyle mi starczy. Trochę bloków. 10 może mi starczy. Bo wiecie, ja jestem trochę słaba. No i wiecie. <clears throat> No. Więc tak. Pójdziemy też po diaksy. Nie wiem, po co mi w sumie te diaksy, ale po coś. A następny odcinek, nie obiecuję tego, ale może następny odcinek już nagram z kimś, bo a nie sama i mamy dwie diaksy. Mam myślałam, że to wygląda trochę jak clown, bo jak wiesz. <clears throat> Więc tak. Więc idziemy, ja mogę sobie... Tak lepiej wygląda. Prawie bym spadła. Po prostu prawie bym spadła. Brakuje mi słów, ja nie wiem, co mam mówić, więc wiecie. Odcinek może być trochę głupi. Ale trudno. A mogę mnie kasować na tych starych filmów, jakbym się pośmiała najwyżej w przyszłości. Dobra, ale teraz się tam nie boję, idę.
Idę do nich po emeraldiki. Dobra, nie mam przy nich. Mówię cicho. 3 emeraldy. Go, go, go. Run, run. Uff, mam nadzieję, że mnie słyszeliście. Mamy 3 emeraldy i tak się trochę bałam, że już po mnie, że za chwilę do mnie przyjdą. Ale no, chyba Blue będziemy atakowali, ja chyba Blue będę atakować, bo ich jest tylko jeden. To słabo. Dlatego wiecie, coś tu nam... Mogę sobie spodnie inne kupić, ale wolę chyba, nie wiem, mieczyk. Jest za 4 emeraldy, psia kostka. Zobaczę, czy mamy jeszcze te rzeczy w skrzyni, czy mi ktoś pozabierał. Są, ale boję się tego dawać, że mi ktoś zabierze. Więc wiecie. Czasem tak robią, że zabierają. Idę tak po prostu, najwyżej nie będę mieć emeraldów, ani diamentów, ani tego wszystkiego. O, prawie spadłam. Dobra, biorę i wieję. 6 mam? O, nawet więcej. Dobra, go, run, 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 run. Dobra. Uff. Dobra, jesteśmy. Więc... Dobra, przesadzam z tymi dźwiękami. Więc zobaczę, co teraz mam. Ja mam 6 i co jeszcze można za 6? Są mikstury jakieś, ja ich nie znam. Ja niezbyt znam, nie wiem, co to jest Fintest, Invisibility i Light Pink, bo ja nie znam za bardzo angielskiego, co wam chyba mówiłam. Co, kupimy mieczyk, tak? Czy co? Czy to coś tego? Nie no, miecz. To mamy miecz. To nawet tam mogę dać już, pokażcie. Ten mieczyk se dam może tu, a to tam. Albo nie, to mi się przyda. To mieczyk będzie tu. Co mi się najmniej z tego przyda? Myślę, że ten... Bym go schowała do skrzyni, wiecie czemu? Na wszelki wypadek, jakbym przegrała, to jeden mam... No mam prawie już dwa. Tyle. Chowam sobie moje emeraldy, bo na razie ich nie potrzebuję. Diaksy, bo też ich nie potrzebuję. Jeśli ktoś mi to ukradnie, to będę zła. Więc... Nie, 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 nie. Ach.
Chodzi, że to chciałam tu przełożyć, samo się przełożyło, mam wszystko? Tak, niezbyt fajnie. Bo chcę, żeby to poszło tu. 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 I biorę miecz. Dobra, może teraz będę waliła mordo. Chodź, ty pokaż. Też ma ten miecz. Dobra. Papa. To idzie. Czy idę? Czy idzie? Znaczy nie wiem co. Ugh. Idę po emeraldy. Będę na ogry nie ma. Przez twoje oczy, zielone. <laughs> Dobra, dobra. Zawsze ci, wiecie, zawsze yellow muszą być tam emeraldów, bo to widziałam napis, wiecie. Dobra. Zrobię teraz 3 emeraldy, bo schowałam do skrzynki 2, mam jednego, chyba że ktoś mnie zabrał, to jestem zła. Nie. 3 emeraldy. Co mogę mieć za 3 emeraldy? Chyba nic. Na razie to zostawię. A jak ktoś mi to ukradnie, to będę po prostu bardzo zła. I znowu biegnę. I to chyba pewnie zanudzam. Ale idę z gościem. Nie wiem, ale was zanudzam. To wiem, tego jestem pewna. Hej. Czekam. Wow. Stopuję wam, żebyście nie mieli nudy. A, tu jest. Dobra. Więc tak, zebrałam aż 3 emeraldy. Teraz idę po tamte. Biorę je i mam 5. Mam jednego, ktoś ukradł. Nie, nie, nie ukradł. Dobra. Więc tak. Zobaczę i coś tam kupię. Bo jak mówiłam, mam 5. Co mogę? Więc tak. Mam marchewkę, jem sobie, więc wiecie. No, nie zanudzaj Maja. Znaczy, nie zanudzaj Emka. No dobra.
Co ja mam kupić? Czy było tutaj coś fajnego, ale zapomniałam co. Chwilę, co kupiliśmy? Mieczol. A kupimy. No właśnie, to jest ciężkie. Co kupimy? O, zbroję kupimy. Proszę, muszę się pokazać wam. Ha. No, niezła jest. I chociaż jednego emeralda schowam do skrzyni. Ty. Dobra. Chwila. Te najważniejsze rzeczy tam naprzód, więc może to... Nie! Więc może trochę tutaj się pozamieniamy. To zamienię z tym. To zamienię z tym. To jest ważniejsze, więc zamienię z tym. Ja mam teraz to, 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 a to mam mało tego, więc zamienię z tym. No, to z tym. I to, tu, i to, to, tu. To mam, ale nie wiem czemu tutaj tak mam. Nie wiem. 42 jest obok, przecież... Co? Zobaczcie, jak ja mam tutaj. To nie jest tu. Ja nie wiem, ja się na tym nie znam, po prostu nie wiem, już nic nie wiem. O, tam ktoś coś schował? U, tylko 3. Słabo. Ja i tak nie biorę, bo mam dużo. I właśnie mam dużo. Mam dużo złota. Ja idę do niej. Poczekaj, babo. Ile ja mam tego złota? Nie wiem, ale chyba mi starczy na łuk. Więc biorę ten za 12 i kupię strzały. O, wczoraj się nauczyłam strzelać z tego łuku, bo tyle mi strzał starczy, nawet za dużo wzięłam, zapomniałam, że 8 się daje, a nie 2. Więc wiecie, trochę zapomniałam. No, więc będę strzelać z łuku. Ale oni mi tutaj piramidę zrobili, nie mam jak strzelać z łuku. Bomba! Ludzie, to w ogóle nie jest bomba. Jestem trochę wkurzona. Ech. Ja. Spadła. Prawie, że... Dobra. Wyciągam łuk.
Jak to się nim strzelało? Dobra. Ui. A tu jest coś? A to jest mój. Tam widzę kogoś, ale jeszcze za chwilę muszę stąd jej wyjść. Chwileczkę. O matko, strzeliłam. Ja to jest. O matko, co ja kliknęłam. No ekstra. Co ja mam teraz back to lobby? Co ja kliknęłam? Co, przegraliśmy? Dobra. Ponieważ ja nie mam pojęcia, co się tu dzieje. Ach, nie widzicie mnie. Niech to, ja też siebie nie widzę. A, stoję do was tyłem. Po prostu stoję do was tyłem. Dobra, jak się tu kamera obraca? No. Na litość. Nie wiem nic, po prostu. Dobra, więc nie wiem. Patrzcie na ten napis. To tak. Co się mówi na zakończeniu odcinku? A tak. Więc muszę już kończyć ten odcinek, bo widocznie coś skrzaniłam. Ale niedługo będzie nowy odcinek, może nawet jutro, ale jutro będzie to na pewno nie z kimś, albo nie wiem, za tydzień. Więc dawaj, subskrybujcie kanał, czyli klikajcie ten czerwony przycisk. O, czerwony, chwilę, chwilę, to jest ten czerwony, ale tam nie pisze wars. No i dawajcie łapki w górę i na pewno będzie odcinek. I dlatego, że to jest nowy kanał, to chociaż jedna łapka w górę, nowy odcinek, albo 10 łapek w górę, nowy odcinek, albo 5 łapek w górę, nowy odcinek. Uuu! Więc żegnam was. Do kiedyś. Pa!